Jak wyciągnąć prawdziwy obiektyw w sprzedaży? Świeżak robi to tak. Prospekt, muszę to przemyśleć. Świeżak bez doświadczenia. Okej, ile czasu ci to zajmie? Kiedy mam zadzwonić? A co robi profesjonalista? Hmm, muszę to przemyśleć. A, rozumiem, chodzi o cenę. Nie, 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 nie chodzi o cenę. Nie? Czyli ja to panu źle wytłumaczyłem. Nie, nie, nie. I widzisz, on w tym momencie prawdopodobnie już da tobie prawdziwą obiekcję, o co chodzi. Bo to, co ty zrobiłeś, to poprowadziłeś rozmowę tak, żeby wina spadła na ciebie, że to coś ty zrobiłeś źle. I on będzie miał przez to wyrzuty, że ty coś źle wytłumaczyłeś, że może nie do końca poprowadziłeś ten proces, że jesteś złym sprzedawcą. I jak on będzie miał te wyrzuty, to powie, co jemu tak naprawdę na sercu leży. Bo oczywiście nie chce niesłusznie ciebie zostawiać z poczuciem winy. Nawet jeśli cena jest tym powodem, a powiedział wcześniej, że nie jest, to sam widziałem kilka przypadków, że rozmowa szła na tej zasadzie, a okej, dobra, wiesz, to jednak chodzi o cenę. Bingo! Czyli jak masz ten prawdziwy problem na tacy, to możesz wtedy z nim pracować, bo wiesz, co jest nie tak. I możesz na przykład odpowiedzieć, a jaką cenę spodziewałeś się usłyszeć? I ty właśnie już możesz wtedy nad tym pracować. Subskrybuj po więcej.